Gas Inside Information Platform jest publiczną platformą do ujawniania informacji wewnętrznej w formie pilnych komunikatów rynkowych, czyli UMM-ów, zgodnie z wytycznymi rozporządzenia REMIT. Na platformie mogą być publikowane informacje dotyczące ograniczenia zdolności i wykorzystania instalacji służących do produkcji, magazynowania, przesyłu lub zużywających gaz ziemny. Na stronie głównej platformy zamieszczono odnośnik do zakładki Remit Portal z wytycznymi Agencji do Spraw Współpracy Organów Regulacji Energetyki ACER dotyczącymi publikacji UMM-ów. Zgodnie z wymaganiami agencji, platforma prowadzona jest w języku angielskim. W zakładce Documents znajdują się opracowane na podstawie wytycznych agencji dokumenty niezbędne dla odbiorców platformy. Pierwszy dokument to regulamin platformy. Jego znajomość jest niezbędna do korzystania z GIIP. Odbiorcy zainteresowani publikacją UMM-ów na platformie znajdą tu również wniosek o zawarcie umowy oraz jej wzór. Na podstawie zawartej umowy udostępniona jest strefa klienta. Link do logowania znajduje się w prawym górnym rogu strony. Ze względów bezpieczeństwa logowanie jest dwustopniowe. Lista wszystkich opublikowanych komunikatów znajduje się w zakładce UMM List. Informacje w tabeli uporządkowane są następująco. Message ID jest to unikalny numer każdego komunikatu. Ostatnie 9 znaków odpowiada numerowi zdarzenia i jego wersji. Data publikacji komunikatu oraz początek i koniec zdarzenia, status zdarzenia i rodzaj komunikatu, nazwa i kod uczestnika rynku, który opublikował komunikat oraz miejsce wystąpienia zdarzenia, niedostępność w jednostkach mocy oraz dodatkowe uwagi. Klikając na krzyżyk można otworzyć treść komunikatu w nowym oknie, podejrzeć plik XML lub ściągnąć go na dysk. Jeżeli komunikat jest kolejną wersją zdarzenia, można prześledzić historię wszystkich jego wersji. Nad tabelą znajduje się ikona RSS. Dzięki tej opcji subskrybent RSS dla GIIP otrzymuje na bieżąco informacje o wszystkich komunikatach opublikowanych na platformie. Na górze strony znajduje się dodatkowa funkcjonalność, dzięki której można filtrować i eksportować wiadomości według wielu kryteriów. Pierwsze trzy z nich to data publikacji, start i koniec trwania zdarzenia. Dalej wybieramy status poszukiwanej wiadomości. Zgodnie z wymaganiami agencji dostępne są statusy Active, Dismissed i Inactive.
Odbiorca może prosić o wyszukanie najbardziej aktualnej lub wszystkich wersji komunikatu. Filtr pozwala na wyszukanie UMM-ów po schemacie publikacji, wspomniane wcześniej GAS lub Other. W polach Message ID i Remarks możemy wprowadzić pojedynczy znak lub ciąg znaków. Pole Market Participant podaje nam do wyboru listę uczestników rynku publikujących UMM na GIIP. Pole Event Type ma zaczytany słownik zdarzeń wskazany przez agencję. Możemy także określić, czy poszukiwane zdarzenie jest planowane, czy nieplanowane. Unavailability Reason to pole opisowe, dostępne w opcji Details lub XML komunikatu. Publikacje możemy także filtrować według strefy bilansowania lub nazwy punktu, którego dany komunikat dotyczy. Całość wyszukiwania można eksportować do plików CSV lub Excela. Strony platformy wyświetlają się poprawnie na urządzeniach o różnych rozdzielczościach, także na urządzeniach mobilnych. Na dolnej belce znajdują się dane kontaktowe do zespołu GIIP. Serwis jest dostępny 24 godziny, 7 dni w tygodniu przez cały rok. Zgodnie z przepisami prawa na platformie znajduje się także polityka prywatności oraz polityka cookie. Zapraszamy do korzystania z Gas Inside Information Platform.